Jest jedną z czołowych zawodniczek jiu-jitsu w Europie.
Wciąż nie ma tytułu mistrza świata.
To jest taki jeden z ostatnich okresów, że może powalczyć o te najwyższe trofea.
Wiem, że to jest sport, który będę trenowała, dopóki mi starczy siły. Jiu-jitsu daje ci pewność siebie. Sam wysiłek fizyczny i to, jakie bariery pokonujesz podczas drogi do celu, do którego dążysz, wzmacnia bardzo. Szczecin głównie mi się kojarzy z rodziną. Mieszkałam tam do 21 roku życia. Jak wracam, to zawsze odwiedzam znajomych i także swoje takie stare miejsca.
Cześć.
Cześć.
Jak tam? O której przyjechałaś?
<laughs> Wczoraj. Wieczorem, tak.
Wczoraj już? O, okej. A gdzie masz Julasa?
A Julaczek w domu z Jędrkiem, całe szczęście.
A, okej. No to fajnie. Kaja w przedszkolu. To co, robimy trening, nie?
Coś tam posparujemy.
No, w końcu.
W końcu.
Dawno tego nie robiłyśmy, co?
Mhm.
To i tak nie ma dzisiaj takiego zapachu, jak jest zawsze.
Tak, nie, jest cudowny. Jiu-jitsu w Szczecinie trenowałam 7 lat. Zaprosili mnie koledzy z klasy, żebym przyszła pooglądać ich zawody. Przyszłam, zobaczyłam i chciałam też spróbować. I po pierwszym treningu już zostałam.
Pojawiła się tam dziewczyna, która trenuje, więc w gronie chłopaków zawsze to jest jakiś rodzynek. No i tak jako jedna z nielicznych została, bo masa kobiet się przewija przez ten sport, ale nie każda wytrwa do końca, tak jak cała masa ludzi się tam przewija przez treningi, ale tylko nieliczni zostają do końca, nie?
Magda przyszła z lekkiej atletyki. Zawsze była wysportowana, umięśniona, silna.
Miałam sporo osiągnięć. Pobijałam tak jakby każde rekordy wiekowe. Dużo trenowałam, no bardzo to lubiłam. Byłam też w kadrze województwa.
Jiu-jitsu pojawiło się jako taki dodatkowy sport, żeby się bardziej zmęczyć, bo zawsze lubiłam więcej z siebie dawać. Wychodzić z treningu naprawdę zmęczona i już lekkoatletyka mi nie dawała aż takiego wysiłku. Ciao. To chodź. <laughs> Karate Kid rozgrzewka.
Jeśli chodzi o Magdę, jest to na pewno tryb osoby bardzo skupionej, bardzo zawziętej, bardzo mocno lubiącej rywalizację.
Skoro doszła do czarnego pasa, to znaczy, że musi mieć ten charakter. Taka sportowa złość to na pewno bardzo w niej cenię.
Zawziętość, waleczność. Myślę, że to taki główny, główny atut.
Patrzymy, co tu jeszcze jest. O, tu są z Abu Dhabi, Mistrzostwa Europy, takiej najważniejszej federacji. Wicemistrzostwo świata, to było jak Julek był bardzo malutki. A twój medal, który jest? Pokaż, Julas. To taty.
A jaki jest mój?
A twój, no pokaż, który jest?
Nie wiem.
<laughs> A ty zdobyłeś medal jakiś?
Nie pamiętam. Tak.
Jaki? Złoty, srebrny czy brązowy?
Złoty.
<laughs> A to pamiętasz?
Kupisz mi jakąś czekoladkę. Taką białą czekoladę.
No, fikołasa strzelił.
Ale mama.
<laughs>
Jiu-jitsu pozwala na walkę z jednym nieuzbrojonym przeciwnikiem i o jej skuteczności wiemy od wielu, wielu lat, a takim momentem przełomowym było zwycięstwo Royce'a Gracie podczas gali UFC. Bardzo duży nacisk kładzie się na walkę w parterze. Dozwolono też akcje w stójce. To spięte w całość tworzy razem brazylijskie jiu-jitsu.
Ja zawsze dążę do poddań. W każdej walce, czy to na treningu, czy na zawodach, zawsze szukam tego poddania. Także jak uda mi się szybko skończyć, no to moja walka trwa czasami nawet 30 sekund.
Poddanie to jest uznanie wyższości, ale takiej sporej wyższości przeciwnika.
Najważniejszy pierwszy uchwyt. Jeżeli dam się złapać mojemu przeciwnikowi w jego ulubiony uchwyt, już jest po mnie. <laughs>
Każdy ma inny próg bólu. Niektóre osoby nawet podczas walki łamią ręce, jeżeli nie chcą odklepać. A niektórzy klepią już, jak wystarczy, że lekko się zapnie duszenie, czy pójdzie się po jakąś dźwignię na nadgarstek.
Jeżeli ktoś się nie poddaje, to coś może pęknąć, tak? No, przy duszeniach jest to po prostu utrata przytomności.
Pierwsze kimono dostałam od koleżanki. Tak się cieszyłam, że dostałam to kimono, że nawet usiadłam w nim, a raczej w samych spodniach do stołu wigilijnego. <laughs> Mama była przyzwyczajona do takich moich różnych udziwnień. No brat niby też, ale był w szoku, albo był zazdrosny, że ja po prostu mam kimono, a on jeszcze nie ma. Kazał mi to zdjąć, ale ja siedziałam w tym do końca. Nawet barszczem nie ubrudziłam. <laughs>
Trzeba naprawdę było mieć wielką pasję, żeby gdzieś w obskurnych salach, gdzie było niewielu trenujących, jeszcze znaleźć dziewczynę, która gdzieś tam z tymi trenującymi była w stanie nawiązywać rywalizację i chciała w ogóle w tym środowisku przebywać dość hermetycznym.
To dziewczyny naprawdę wtedy miały pod górę. Nie wiem, jak ja bym miał tak ciężko, to pewnie bym nie zaczął tego sportu. Chłopaki ich nie oszczędzali, nie wiedzieli, co to jest ruch, nie wiedzieli, jak zmieniać pozycję, jak się dopasować do lżejszego partnera na treningu, czy kolegi, czy koleżanki. Także naprawdę ciężkie boje.
Kobiety mogą równie dobrze super walczyć, mogą mocno trenować i mogą się spełniać i robić to, co naprawdę kochają. Skończyłam Akademię Morską, z wykształcenia jestem inżynierem nawigatorem. Jako początkujący praktykant głównie szorowaliśmy pokład. Na Akademii Morskiej studiowałam 4 lata. I tutaj właśnie te gabloty z absolwentami Wydziału Mechanicznego. Praca nawigatora jest naprawdę super. No i oprócz tego można pozwiedzać trochę świata. Najdłużej na morzu byłam prawie 6 miesięcy. No był to dosyć ciężki okres. Głównie właśnie z tego względu, że nie mogłam trenować. Sobie biegałam po statku, robiłam jakąś siłownię, ale ciężko było, wiadomo, znaleźć jakiegoś sparring partnera. Kończąc studia, wyjechałam na praktykę. I w Gdańsku poznałam Jędrka.
Spodobaliśmy się sobie i zaczęliśmy się spotykać. Zaczęliśmy razem trenować. Później zamieszkaliśmy razem.
Jędrek zajmował się tylko prowadzeniem zajęć. I zobaczyłam, że tak naprawdę można tak żyć i fajnie robić to, co się naprawdę bardzo, bardzo lubi. Jędrek jest dla mnie autorytetem, jeśli chodzi o jiu-jitsu. On ma super podejście, jak dla mnie. Bardzo mi się podobają jego treningi. Jest bardzo dobrym zawodnikiem.
Bardzo dużo sparingów, było multum czarnych pasów na macie. Uwielbiałam przychodzić tam na treningi, uwielbiałam walczyć. Jak wyjeżdżałam do Abu Dhabi, to miałam purpurowy pas. Będąc w Abu Dhabi, trener nominował mnie na brązowy pas. Wtedy mogłam podjąć pracę w Emiratach i tak naprawdę w tamtym momencie zrozumiałam, że nie chcę być dalej marynarzem, tylko chcę po prostu trenować ludzi i dalej siebie rozwijać.
Każdy o tym marzy, żeby wyjechać trenować sobie aż 2 lata z najlepszymi zawodnikami topowymi na świecie.
Pamiętam jedną z walk na tamtejszych turniejach Magdy, która była, wydaje mi się, jej największym zwycięstwem w karierze swojej. Walczyła wtedy z taką zawodniczką młodą, która była takim jednym z największych prospektów. I Magda wtedy tą walkę wygrała. Ona była naprawdę bardzo wyrównana. Wygrała ją o włos. To zwycięstwo dało Magdzie na pewno dużo większą wiarę we własne możliwości.
Drugi raz, jak już nie walczyłam w Londynie, to wiedziałam też, że ona mi będzie chciała oddać. I podpuściłam ją, ale ona wróciła do góry. No. I ona już tu poszła, widzisz?
Tak, ale wiesz, co powinnaś zrobić?
No.
Chwycić to kimono, ciągnąć ją do siebie, wyciągnąć tą nogę i zacząć wstawać, żeby jej nie dać tej nogi.
Ołaj do siebie. Mnie prześladowało cały czas drugie miejsce. Do każdego państwa, gdzie nie jechałam, to ten finał przeważnie przegrywałam przez jakieś mini, mini punkciki. Fizycznie byłam gotowa, czułam się super, ale psychicznie nie dawałam rady. Wiedziałam, że jestem w stanie to wygrać. Nie wiem, nagle traciłam koncentrację, motywację i w trakcie walki no coś po prostu poszło nie tak i przegrywałam jakimś małym punkcikiem i nie zdobywałam złotego medalu, tylko na przykład srebrny. W 2014 roku wróciliśmy z Abu Dhabi i przeprowadziliśmy się do Warszawy. Przebieramy się na jiu-jitsu.
Magda jest drugim wychowawcą w naszej klasie. Ma świetny kontakt z dzieciakami, jest bardzo dla nich ważna, bardzo dużo z nimi rozmawia. No poza tym jest osobą, która jest zawsze uśmiechnięta, otwarta na innych, zawsze staje po ich stronie. Bardzo po prostu lubią z nią spędzać czas.
Porządnie, porządnie. Spychamy, spychamy. Rączki pracują również. Tak jest. Nie zaciskamy pięści. Luźne ręce. I tyłem odpychamy się, ściana na nas idzie.
Bardzo dobrze.
Bardzo mnie to zastanowiło, że ktoś, kto ma ogromną pozycję w jakimś konkretnym sporcie, no jest tak słabo w Polsce znany. Porównując sławę piłkarzy, którzy mają dużo niższe osiągnięcia niż ma Magda w skali swojego sportu, no Magda praktycznie w ogóle nie jest w Polsce znana, nie jest obecna w mediach.
Tak, tu musi być, na biodrze. Ona kontroluje biodro, wkładasz łokieć. O tu. Dążę do tego, żeby tutaj ten krok poszedł, ta noga poszła do przodu z tym krokiem, tak? Pamiętamy, jak spadamy? Kto spadnie na proste ręce, złamie sobie ręce, a przed tym zrobi 10 pompek.
Ma życie rodzinne, ma swój świat zawodowy, a mimo to znajduje mnóstwo czasu na pasję. Bardzo ją podziwiam.
Sara super pracowała przez ostatnie pół roku. Okej, gratulacje.
Na każdym pasie zdobywa się belki, 4 belki, czyli taki jakby przedsionek do zdobycia następnego poziomu.
Brawo.
Zaczynamy od białego pasa, później jest pas niebieski, purpurowy, brązowy i czarny.
Sensei? Dziękujemy. Czarny pas dostałam, jak była tutaj u nas na seminarium Luana Alzugir. Luana jest pięciokrotną mistrzynią świata w brazylijskim jiu-jitsu. I ona prowadziła tutaj seminarium. Dla mnie to było zaskoczenie, że akurat w tym momencie dostanę ten czarny pas.
W momencie, w którym to zwieńczenie przychodzi z rąk takiej osoby, która tyle osiągnęła w kobiecym jiu-jitsu, jest to na pewno coś niesamowitego dla dziewczyny, która trenuje i dla której na przykład taka zawodniczka jest jakimś wzorem albo idolem.
No jest to wspaniałe uczucie. Wspaniałe. Ja nigdy, nigdy nie liczyłam na to, że będę czarnym pasem brazylijskiego jiu-jitsu. Nigdy w życiu. Nie myślałam o tym. Zawsze po prostu trenowałam dla przyjemności, a tak się stało, <laughs> że jestem czarnym pasem.
W tej chwili, jeżeli chodzi o Polskę, mamy 6 dziewczyn, które posiadają czarny pas w brazylijskim jiu-jitsu, czyli ten pierwszy stopień mistrzowski, jaki można uzyskać dzięki tej dyscyplinie.
Facetów jest dużo, jest 300 mocnych czarnych pasów.
Tak naprawdę wtedy się czuję, że dopiero wszystko się zaczyna, bo jako czarny pas to ciebie każdy ma na widelcu, że tak powiem, i to ty musisz ludziom udowadniać, że wciąż jesteś tym czarnym pasem i być przykładem na macie i poza nim. Na pewno jest to olbrzymia odpowiedzialność.
U nas się mówi, że jest to początek. Do tego czarnego pasa się dąży, a potem tak jakby trzeba zacząć wszystko od początku, bo jest się już wtedy przykładem, tak, wzorem dla niektórych, więc trzeba być po prostu już tym świetnym.
Otrzymałam czarny pas i chyba tydzień później, czy nawet 5 dni później dowiedziałam się, że jestem w ciąży. To był cios. Tak naprawdę byłam w super formie, bo dopiero co wróciliśmy z Abu Dhabi. Walczyło mi się świetnie. Oczywiście bardzo się teraz cieszę z tego powodu, ale wtedy to był ciężki okres dla mnie, naprawdę bardzo ciężki. Zajmowaliśmy się sami dzieckiem. Na zmianę. Jak chciałam iść biegać, no to jak Julek był bardzo malutki, no to Jędrek chwilę zostawał. Byłam cały czas pod telefonem, ale udawało się jakieś tam 20-30 minut chociaż na bieg wygospodarować. Idę dzioba. Brawo, Julas! O tak, do dzioba. Łatwo nie było, ale im jest starszy, tym jest łatwiej.
Ale czy nie
Magiczny proszek.
Trzymaj. Wiąż się.
Jestem.
Okej, dobrze.
Ekstra!
Lewa noga na delfinka.
Ale już.
Jeszcze, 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 jeszcze. Dawaj tam do tego konika.
I do niebieskiego. Duży, duży niebieski chwyt przed twarzą.
Do konika. Łap tą muszlę niebieską. Łap tą muszlę. Tak. I jedziesz wyżej.
Prawa noga, ta nóżka tutaj.
Ale już nie.
Spróbuj, co? Czasami wiadomo, że jest tak, że nie chce się iść zrobić tego biegu z rana, czy dodatkowej walki, jak już się bardzo jest zmęczonym. No ale właśnie to kształtuje charakter. Złap tamtę kulę. Tamtę kulę, Tiktusie.
Nie chcę.
Za lewą rączką, lewą rączką.
Dobrze,
Dawaj, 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 dawaj. Tak jest, jeszcze kawałeczek. <laughs> To teraz odpoczywasz chwilę i lecisz jeszcze raz. Julik. No to jedziemy w dół, tak?
Dobrze.
Puśćcie, puśćcie. Super, brawo, Julas. Wydaje mi się, że po urodzeniu dziecka te sukcesy były bardziej wartościowe dla mnie. Przestałam mieć wobec siebie takie oczekiwania bardzo duże sportowe. Do każdych zawodów podchodziłam z taką radością i tak jakbym znosiła z siebie ten ciężar. Zyskałam taką pewność siebie większą. Już chyba cięższego nic nie ma niż urodzenie, wychowanie dziecka i pogodzenie jeszcze tego z pracą, z treningami, no i z domem.
Złapać nie.
Mhm. O tak.
Powiedzmy tak niebieski. Bardziej w lewo.
Kobiety po urodzeniu dziecka bardzo w głowie mają poukładane. Myślę, że to są najlepsze w karierze jej 2 lata zawodnicze. Mimo że miała duże sukcesy, to teraz jeszcze będzie miała większe.
Do grzybka, do tego chlebka kawałeczek wyżej. On jest naprawdę niezły. Ten wielki, o to, trzymasz, tak.
Jej poziom wręcz urósł, nie? Czyli gdzieś to macierzyństwo ją niesie.
Głównym moim celem jest teraz zdobycie Mistrzostwa Świata.
Dobrze staniesz. Dokładnie. Zielony masz na czerwonej paczce, bardzo fajny, tak. Dokładnie.
Mhm. Lewa noga na fioletowy, albo może być ten niebieski.
Nie mogę na nią patrzeć, jak jest za blisko.
No jeszcze masz ze dwa chwyty w górę. Tak, stań na niebieski. Postaw lewą nogę porządnie. Dobrze. I prostujesz się i jesteś na szczycie. Bardzo ładnie. Masz blok.
Ten mokry może zamienimy, czy chcesz zostać, bo będzie ci troszkę chłodniej, nie?
Może nie, jest okej.
W ten upał.
Mhm. Czekaj, to ścianki jeszcze zdejmę.
To, co może być najstraszniejsze dla zawodnika jiu-jitsu, to zdecydowanie kontuzja. Szczególnie, że jest to sport bardzo kontaktowy, więc tak naprawdę na treningu brazylijskiego jiu-jitsu skontuzjować sobie można dosłownie każdą część ciała. Magda przez długi okres, praktycznie od początku trenowania, nie miała nigdy żadnej poważnej kontuzji, aż do tego sezonu ostatniego i tego roku, w którym to na samym początku złamała sobie rękę na zawodach.
Wszystko da się zmienić, a kontuzja to jest coś tak, nie wiem, tak ciężkiego, że wiesz, że potem przez jakiś okres jesteś wyłączona i to jest ciężkie. Udało mi się właśnie po 6 tygodniach pojechać i wystartować na turnieju. Przegrałam półfinał, później miałam dogrywki, miałam walkę o trzecie miejsce i wygrywałam tą walkę i na ostatnie, nie wiem, 4 sekundy, nie wiem, jakoś moja głowa się wyłączyła i w ogóle pomyślałam, że nie wiem, co ja tu robię, że przecież dopiero co miałam kontuzję, tak jakby retrospekcja wszystko wróciło. I na ostatnie 3 sekundy ta dziewczyna dostała przewagę. No i zajęłam czwarte miejsce. <laughs> Czyli najgorsze tak naprawdę miejsce dla sportowca. Z Jędrkiem każdy chciał mieć swoją przestrzeń. Się rozstaliśmy. No i przestaliśmy trenować razem.
Poczuła, kurde, ze krwi. I tutaj później, o Jezu! No to było zawsze. Kurde, szkoda, że nie trenujemy razem codziennie, co?
Ładny trening sobie zrobiłam.
Super, no super było.
A może przyjdziesz dzisiaj? To jak oni będą robić spary, to sobie jeszcze porobimy.
Dobra, jak za starych, dobrych czasów.
Wszyscy się porozjeżdżali, co?
No.
Wiesz, myślałyśmy, że zawsze będzie tak, że dziewczyny będą na macie.
Tak, tak.
A teraz dziewczyny przychodzą i odchodzą i docierają najwyżej do purpurowego pasa.
Tak. Przede mną Mistrzostwa Świata. Teraz jadę do tej Kalifornii startować na zawodach.
Odejdź do tyłu. Trochę szerzej nogi postaw. Jeszcze. I tak jakbyś chciała usiąść, tylko i mocno strzelasz do góry. Znowu powoli, powoli siadasz do tyłu, do tyłu, do tyłu i strzał. I ostatnie. Powoli, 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 powoli i strzał.
Magda jest bardzo zmotywowana. Jeżeli poukłada sobie tak to wszystko w Warszawie, żeby miała trening i siłowy, i jiu-jitsu, to ma ogromne szanse zdobyć tam złoty medal.
I jedziemy. 5 razy wskakujesz sobie. Do wyprostu powoli schodzisz. Chciałbym, żebyś powolutku, jak staniesz, to nie chcę luźno, tylko chcę dynamicznie i powoli schodzisz. Tak jest, bo to ma być dynamiczne. Bliżej, skoncentruj i uderz. Tak jest. Stabilizacja. Powoli, łokcie. Powoli, powoli, strzał. Tak jest. I ostatnie, powoli, powoli, powoli odkładasz.
Jestem na etapie rozwoju. Nie stoję w miejscu, tylko szukam nowych wyzwań. Czuję, że jestem dopiero w połowie swojej drogi.